Witam Was w kolejnych wiadomościach Teleexpress, Express, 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 Express. Tak. I dzisiaj w tym, w tych wiadomościach opowiad- powiemy sobie o tym, jak szanowny pan Gustaw Edzio, Pedzio, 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 Pedzio skoczył z budynku. Jest tutaj z nami w studiu, sobie tam o leży, tam o, a my zobaczymy sobie to na telewizorze, który stoi o, o, o tam o. To, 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 i Zdzisiu, to kameruj teraz ten telewizor. Tak. Jesteśmy tutaj na miejscu zdarzenia. Z nami jest Edzio, Pedzio, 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 który chce skoczyć z budynku i popełnić samobójstwo. Nie możemy nic na to niestety poradzić. Ale uwaga, co się dzieje? Co się dzieje? Wyskoczył, uwaga, skoczył, nie, ua! Pan Edzio, Pedzio, Pedzio, Pedzio skoczył z budynku i nadal żyje. Co się dzieje? Uwaga, proszę państwa, niewiarygodne wiadomości. Tutaj Edzio, Pedzio, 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 Pedzio jednak żyje. Tak, ale uwaga, co tu się dzieje? Kolejny Edzio, Pedzio, Pedzio skacze jednak i... Wow. To było ekscytujące zdarzenie, co pan Edzio, Pedzio, Pedzio, Pedzio zrobił. Więc jeżeli widzieliście też na nagraniu, skoczył za nim jego syn, lecz niestety jemu nie, nie udało się przeżyć, lecz jest tutaj z nami w studiu. Jego syn ma na imię Robert. Tak. I yy, może, panie Edzio, Pedzio, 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 może opowie pan co, coś o tym. No to stało się to jakieś dwa dni temu. Niestety jeszcze mam niektóre blizny do końca życia, niektóre też ślady po tym, tak jak jest tutaj na mojej buzi, na mojej twarzy, ale tak ogólnie to czuję się bardzo dobrze. I też czuję się bardzo najlepiej na świecie.
Tak, ale proszę pana, tutaj jest już po w ogóle dziewiętnastej, jest już po dobranocce, a pan jeszcze nie śpi, więc tutaj muszę y, niestety użyć y, takiego o czegoś, bo jest już po dobranocce, a pan jeszcze nie śpi. Tak więc
to były wiadomości na szybko i na ciepło. Oh yeah.